Jestem technikiem mechanikiem. Pracowałem w fabryce w zawodzie mechanika przez 42 lata. I tam remont, modernizacja. Ale wyszło z tego, że z zamiłowania chciałem być jakimś mechanikiem, ślusarzem, czymś jak to za młodych lat. I po skończeniu szkoły zawodowej, po podstawówce, skierowali mnie w 54 roku do fabryki łożysk tocznych. Jeszcze wtedy była. I tak ugrzęzłem, że przepracowałem 42 lata. W Kraśniku nie było zakładu takiego dorabiania kluczy, ostrzenia noży, nożyczek, siatek do maszynek do mięsa, reparacja zamków, no i innych rzeczy jeszcze, które są gospodyni potrzebne w domu przeważnie. To chciałem mieć jakieś zajęcie w chwili pójścia na emeryturę. Otworzyłem zakład tutaj w 87 roku i 27 lat już tutaj w zakładzie w sumie jestem. Oprócz dorabiania kluczy, który jest głównym moim celem, bo to mnie interesowało, zamki, klucze, różne rzeczy takie, ponieważ robiłem w takim zakładzie, w fabryce, w dziale, w którym właśnie takie sprawy interesowały mnie, urządzenia różne pomiarowe, różne urządzenia do maszyn, do obróbki metali. Cały czas, całe życie byłem związany z metalem. Jak się ma zakład i maszynę specjalistyczną, tak zwaną kopiarkę do robienia kluczy, też wyratuję gospodynię i dorobię klucz, jak nie ma. Przeważnie kopiarka służy do tego, żeby klucz skopiować. Ktoś przynosi klucz, który jest jego i się dorobi. Klucze występują różne i ludzie mają różne klucze, tak jak są różne zamki, kłódki. Kłódka mała, duża, różna.
Klucz wykonać to trzeba mieć surówkę tak zwaną. Oczywiście jedzie się do hurtowni na fakturę, daje się listę odpowiednią, bo w tej chwili kluczy typu łucznik jest 27 rodzajów. Z jednego drugiego nie można zrobić. Musi być odpowiednia surówka. Biorąc od klienta, to się patrzy, co to za klucz, taki się dobiera i z niego dopiero można dorobić. Ponieważ nie można z jednego do drugiego, bo są różne typy. Każdy klucz ma swoją nazwę i ma swój symbol. Oczywiście trzeba ich mieć wszystkie w głowie. EU5R, tak wygląda kluczyk. To jest do szafek szkolnych, dzieci są wyposażone i tych typów jest 4. No oczywiście są jeszcze inne, ale u nas w naszej okolicy są te typy. Oczyścić. Jeszcze jest dużo innych takich kruczków. Nie tylko to, bo maszyna zrobi, ale klucz trzeba tak zwany ogradować, troszkę obejrzeć, czy nie jest ostry, czy nie jest, żeby dziecko się nie skaleczyło. No przede wszystkim ważniejsze, najważniejsze jest to, że ma otwierać. Tak samo ostrze siatki do maszynek do mięsa, noże zwykłe, kuchenne dla gospodyń. A każda gospodyni nożyczki, małe, duże, różne, fryzjerskie, krawieckie. Która kobieta ma ostre nożyczki w domu? <laughs> Proszę mi powiedzieć. A potrzebuje większych i mniejszych. Różne mają, prawda? Bardzo wygodna maszyna. Z tego się nie da wyżyć. A ja tylko przez to to założyłem, że lubię robić w metalu. To są usługi. A usługi to 2 dni może nie być nikogo, w zależności od pogody czy zimy, ale później czasami ktoś przyjdzie, którejś gospodyni potrzebne. No i czas na emeryturze, ponieważ nie mam pola, nie mam żadnych innych dochodów, to chciałem sobie parę groszy dorobić. Z jedną osobą się porozmawia, drugiej się coś zrobi, no i szybciej na emeryturze czas płynie. No i tak do dnia dzisiejszego.